Dnia 12 stycznia stanowisko kierowanie komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymało zgłoszenie o kolizji dwóch pojazdów na drodze Dzierżoniów-Świdnica w miejscowości Mościsko. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia zastano dwa pojazdy po kolizji, w których podróżowało łącznie 5 osób. Dwie osoby zostały zabrane przez pogotowie na badania. Działania Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia oraz odłączeniu akumulatorów w pojazdach. Na miejscu zdarzenia pracował zastęp PSP Dzierżoniów. Dalsze czynności prowadzi policja.